Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Superfoods na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo wyjątkowy przepis i będziemy dzisiaj przygotowywać na kolację faszerowane czerwone papryki z takimi składnikami, które będą potrzebne do wypełnienia papryk. Będzie to mięso mielone, cukinia, kasza gryczana, cebula, czosnek oraz przyprawy. Mięso mielone chude z szynki razem z czosnkiem i z cebulą i teraz sobie na wysokim takim <clears throat> ogniu przysmażam. Na razie bez soli, bez pieprzu, bez żadnych przypraw. Także w tej chwili musimy dobrze usmażyć mięso i to jest taki sukces, żeby po prostu to mięso było miękkie, żeby nie było twarde, bo potem i tak się będzie zapiekało w, w piekarniku, ale można dodać też w tej chwili przyprawy, pieprz, sól i inne zioła. Także ja zaraz do Was wracam. <clears throat> Teraz mamy paprykę. Jak ja obieram paprykę? To jest mój sposób. Ja po prostu odcinam kapelusz. Ok, tak, mamy w środku paprykę. No i teraz tą paprykę trzeba będzie, słuchajcie, tutaj obciąć. Za duży nóż mam, więc wezmę sobie mniejszy. Mniejszy nożyk mi jest potrzebny. <clears throat> Mniejszy nożyk. Może takim mniejszym nożykiem, bo duża papryka, wiecie, teraz trzeba ładnie te ranty odciąć. Trzeba będzie wykroić to gniazdo po prostu. Dosyć dobrze, ale już resztę to można ręcznie zrobić. I słuchajcie, musimy teraz oczyścić to wszystko. To wyciągamy, bo to już jest niepotrzebne. No i teraz musimy zobaczyć, co tam jeszcze w środku jest. To można oczyścić. Ok. No, na przykład takie coś. Wyjmujemy te białe błonki też. No i robimy, słuchajcie, właśnie taką miseczkę z papryki. Dlatego polecam Wam, żebyście kupowali y, większe papryki. Y, trzeba przyjąć, żeby tutaj na spodzie było mięso mielone. Ono bardziej w piekarniku się dopiecze. Z cukinią. <clears throat> No dobra, wydaje mi się, że chyba już jest ok. Zresztą, jeżeli papryki się będzie smażyło przez godzinę czasu, słuchajcie, no tak wygląda już y, upieczone mięso mielone z cukinią. A teraz sobie tutaj postawimy. Łapka tam. No i teraz, słuchajcie, taki ważny moment, czyli będę napełniała, słuchajcie, teraz, em, teraz będę faszerowała papryki y, mięsem mielonym. Czyli tak, w pierwszej kolejności nakładamy Tam do środka właśnie. Dobrze, mięso mielone. Ok. Tam dobrze w te wszystkie takie kieszenie można poupychać. Ok. Można to przycisnąć. Dobra, i teraz druga rzecz, teraz kasza. Kasza gryczana <clears throat> też tutaj <clears throat> będzie smakowo fajnie się komponowała. Jedna łyżka kaszy. I teraz dopełniamy resztę mięsem mielonym. Uważajcie, bo to wszystko jest bardzo gorące. Z cukinią, <clears throat> z oliwą albo z olejem właśnie. Także tak to robimy. Jest to naprawdę super przepis. Jest to kuchnia bałkańska, smak kuchni bałkańskiej, także polecam serdecznie, żebyście zrobili taki przepis. Także nie żałujemy tego mięsa mielonego z cukinią. Kasza gryczana może być tylko takim akcentem, dodatkiem. A, także dobrze tam na bogato kładziemy. Mój kolejny y, twórczy pomysł, który wymyśliłam, zmodyfikowałam, także smacznego Wam życzę i udanych Waszych faszerowanych papryk, inspiracji dla Was. Dużo zdrowia Wam życzę. Pozdrawiam. Czekam na Wasze wiadomości, komentarze. Piszcie do mnie śmiało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Pa, pa!